Nie wiem. Może coś się uda. Mation hell. Kurwa.
A, dobra.
To ma opad. Przypominam.
No ale to się odbiło od powietrza.
Okej. Idę do jebanego magazynu sobie usiąść.
O, wyrwał. Ammo boksik.
Idę z tobą.
Kurwa, otwieraj te drzwi, idiotko! Pierdolę. Nie rozbijaj tego okna, jakbyś mógł.
Ja mam te insta-kille, kurde, muszę gdzieś rozłożyć.
Z prawej strony na tym, na sypie.
Obita.
Kurwa.
Pierdolę.
Ten dźwięk trafił.
Insta-kill jest.
W bark ją trafiłem, kurwa.
Co ty gadasz?
No, kurwa, znowu. Shoulder Destroyer strikes again, kurwa.
Shoulder Destroyer.
<laughs> Gościu, kurwa.
To skąd? Z drugiego budynku.
No, z, tych, z tego okna strzelał.
Shoulder Destroyer brzmi jak gość, kurwa, który za dużo strzela z nitro. Albo kryptonim nitro pierdolonego. Pszczoły, kozak. O kurwa.
Trzeba to podpuszować moim zdaniem.
No ja... No chętnie, gdybym nie miał, kurwa, celowniczka.
Tylko trzeba jednego zabić, no.
Jak z pushem za bardzo pomóc nie mogę, to z zabijaniem jest na to szansa jeszcze. Może nikła, ale jest.
Na dole. Kurwa.
Kashi, kashi, pana to, pana to, pana to, pana to, pana to, pana to. trzysta sześćdziesiąt no scope. Z prawej gdzieś, kurwa, bardziej.
Nie no, musimy coś zrobić. Doliny.
Skąd on, kurwa, strzela?
Prawie mnie wyjebało.
Okej, jeden się bawi kurwa dużym dynamitem. Jeden albo ma downa, albo za dużo pieniędzy.
A, ło- morda! Jak się schowałem za ścianę.
Z prawej strony pikował. Tam, gdzie wcześniej ta zakonnica zasrana. Shoulder Destroyer strikes again! Yeah. Puszują chyba.
Niemożliwe.
Trade podnoś. Trade podnoś. Cofnij się i kurwa mnie dotknij. Albo, albo Piotrka, albo cokolwiek. Ja jestem tak bezpieczny, jak bezpiecznym być może gracz. Za dwoma blaszanymi metal... tymi, za dwoma blachami, kurwa. Paksa ma jedna. Zakonnica ma paksa.
O, ty suczko.
Blacha.
Dostał jeden. Kurwa. Podniósł ją i spierdolił.
Podnieśli się, serio? Kurwa.
No.
Ale chujnia.
To ja to przebiję średnią amunicją? Tą ścianę?
Nie.
Chyba nie.
Nie, dlatego kurwa metalowa i długa jest zajebista. Bo średnią nic nie przebijesz. Więc jest powód, dlaczego średnia potrzebuje jebanego buffa. Lewe okno to duże. Nie żyje. Czarna kobieta w, w tym, w, albo musztardzie, albo w keczupie. W tym oknie centralnie. Może ci to spuszować lekko. Zakonnica jeszcze tam strzela.
Yy, będzie podnosił.
Nie, podno nie podniesie, trzymam to. Nie podniesie jej za chuja, chyba że nekromantą. To ją dobije.
O, stoi tu.
Wiedziałem, że będzie stał na dole śmitek.
Metal, metal puszuje chyba.
No, o, tak, sobie skiknie.
Nie.
Dubeltówka na strzałce w głowę. I Pax.
Wiem. Drugi tam nie żyje. Puszuj to kurwa, Piotr. Będę osłaniać.
Wali mnie pet.
Będę osłaniać, kurwa. Nie podniosą się, nie ma jebanej szans, jebanych szans. Ostatnia jest powalona, by the way, była.
Ona jest na dole.
To mnie podnieś weź, może.
Jest przy mnie tutaj.
To, to osłania i podnoszę Artera. Nie mam nekromancji, nie kupiłem? Kupiłem, kurwa.
Za daleko.
Jakim jebanym chujem? Jest to za daleko, to nie wiem.
Nie wychylaj na lewą stronę, Arter. Nie wychylaj tego. Gryzie ją.
Rój ją jebie. Nie żyje.
Dzięki. Pierdolę. Jak, jak, jakim kurwa cudem ja zabijam ze snajperki cokolwiek? Mam celownik, siedzą w budynku i jest mgła, a ja, ja ich widzę. Dobra, albo jestem pojebany, albo oni są niedojebani. W ogóle zobacz, jaką kurwa stonogę zrobili. Ludzką.
Gdzie w ogóle reszta serwera znikła?
Nie wiem, ale ci robią stonogę ludzką. No uppercut, wezmę kurwa. Dziękuję bardzo. No, czy ja mo- mogę go podnieść? Gro! Widziałem, że się da.
<laughs> Nie możesz.
Dziękuję.
Trzeci gdzie umarł.
Na dole. Na trocinach pierdolonych. Widzisz, Kashi? Oni tu obrabiają drewno. Bo jest, są kurwa kłody i tak dalej, a tam są tylko dechy.
Też jakiś trap dziecięcy.
Nic tu kurwa nie ma, nic tu po nas.
Postawię jakiegoś instakilla na ciało.
Ja jebę. Na tym, na piecyku postaw, kurwa. Nie ma nic bardziej wkurwiającego niż instakill na piecu, przysięgam ci.
Ja bym ich skopcił, żeby jakiś szczur ich nie zlutował. Jeszcze muszę węże, węże spalić, mam siedemnaście.
Śmiało, dwóch robią... Dwóch robi jebaną stonogę, więc z tym nie będziesz miał problemu.
Gdzie są piecyki właśnie?
Kolejne kurwa na wakacje pojechały.
Wywieźli je. Ktoś wziął młotek raz z rasta i je podniósł i wstawił do siebie w bazie. Bo nie ma paliwa.
Trapuję beczki. Jeszcze. Takie dodatkowe pierdol się dla każdego, kto tu przyjdzie.
Gdzie te piecyki są?
Kurwa nie ma. Tu, widzę, tu jest kurwa. O, tu są oba przy sobie, kurwa. No, tutaj na wolcie, Arter. Na wolcie, kurwa. <laughs> Ludzie tej...
Beczułka strapowana.
No, przeze mnie. Zostaw ją tam. Ona jest. Tutaj jeszcze walnę insta palącego pasek. Gościu, kurwa. Ktoś chyba... Czemu do mnie strzelacie?
Więc strzelam.
Piotrek we mnie palnął z paksa, kurwa. Bo chuj mi w dupę, nie? Nie tak, że zajebałem trzech. No a co mam kurwa robić z celownikiem? Gościu, jakbym miał cokolwiek, to bym tam się wpierdolił. No ale no niestety, przyszedłem z celownikiem. To, że ten bug nie jest naprawiony, wkurwia mnie niesłychanie.
I daję, że tu jest wojna, żeby myśleli, że o mój Boże, co jest. Jakby, jeżeli ktoś został, wiadomo. Ja potrzebuję tego Risuplexa w razie co, bo nie mam kulek. Dziec, dzieci, kurwa!
A.
Dwójka.
Co ty gadasz? Jak to możliwe?
No, zobacz.
Trójka.
Kurwa, tak, że się nikt nie strzela. Zobaczyłem go w ostatniej sekundzie jebanej.
To cofajmy się może.
Ja mam zero amunicji.
Znekromancić mnie możecie. Bo jestem w bezpiecznym miejscu. Piotrek ma nekromantę.
No ja też nie, nie mam.
Nie masz.
Najpierw to ja amunicji potrzebuję.
I oczywiście ja umieram. Kurwa, co za szmaty. Ząb niedźwiedzia. Ja pierdolę.
Masz boxa, Artur?
Nie.
Der Goblins. Goblin. No kurwa, goblinem to on jest. Nie ma co.
No spuszują.
Sprawdź w magazynie, czy tam nie ma kul. Jeżeli chcesz więcej dostawać, to weź sobie mojego Sparksika, Piotr. Leży na trupie.
Czy on cię pali?
Nie, nie trafił, bo ma jebanego downa.
Na tym na dole trupie?
Na górze.
No na górze one się spalili.
Prosta noga.
Ja ich spaliłem.
No, no to kurwa świetnie. Z lewej ammo box. Za tobą. To jo. No, box, paczuszka. Weźcie kurwa, może ucieknijcie, chociaż nie macie gdzie nawet blueprint jest tam, nic nie ma. Zajebiście. Pierdolę tą grę.
No specjalna. No specjalna.
On był w poprzednim meczu chyba tam.
Ten co pod... Ten co podniósł trofkę jak coś, ma e, ząb niedźwiedzia na zwykłej amunicji i to jest prorok nocy.
Możemy ich tam przy piecach zaciągnąć w sumie. Tam beczki są i wszystko.
I są też moje beczki, no są moje beczki strapowane, więc... Ja pierdolę.
Potrzebuję długiej amunicji.
Oni podchodzą, podchodzą do was.
No. Może sami się wpierdolę, jak będziemy siedzieć tu w budynku.
Ja mam dużo bumek dosyć. Tu jest kolejna specjalna.
Ho, ho, ho.
Kurde, wyssane wszystko.
Może nie stój przy oknie, skoro są z tamtej strony, taka propozycja, Piotr. Nie są od kurwa tej, od rzeki, gdzie bal, bele spuszczano. Nie, nie ta rzeka. Ta, ta druga.
No, stamtąd właśnie wybiegniecie.
Tak, tutaj są wszyscy.
Ten, co miał na głównej. Może wezmę tą strzelbę, czy...
Piotr, Piotr, weź się wycofaj. A, spalił sobie pasek, kurwa.
Wyjebała alarmujący.
Piotrek, pobiegnij w stronę na północ i pobiegnij dookoła po mnie. Znekromancisz mnie.
No ale...
No.
Co, Artur sam zostanie i dostanie w mordę.
No, kurwa, będzie tu siedzieć, oni go nie spuszują raczej. A jak spuszują, to co on ma? Strzelbę chyba, nie? Czy łuk? Nie, łuk ma.
A on ma bombkę. Jest obity teraz.
Okej. Krwawi.
Nie pikuj nawet na nich, Artur, tylko siedź.
Na, nawet nie musisz nekromancji, możesz mnie łapą podnieść, bo są na wyjebiu.
Bo oni mnie kurwa teraz puszują. Chyba. Rzucę gówno.
Ciekawe, czy trapę położyli.
Siedź w budynku, Artur.
Włazi mi do budynku.
To się wycofaj do drugiego, właśnie.
Idę na drugi.
Po prostu biegnij.
Możesz nawet wejść z powrotem tam, gdzie ja pobiegłem.
O. Zamknij to i tu kurwa siedź.
I spierdalać na bagna.
I tu kurwa siedź, albo
Tam.
Leżysz w wodzie, to chyba nie będzie trapów.
uciekaj.
Co tam się odjebało?
Mogą być. Mogą być, ale nie, chyba nie ma. Podnoś. Wjebał się w moją czerwoną beczkę. I nie żyje. To się odjebało.
A, to push.
O, widzę go. A, nie dostał.
Jebać te głupie kurwy.
Dobra, wbijamy się tam teraz.
Tu jest ten... Wyciągnij mi apteczkę. Nie mogę wyciągnąć apteczki.
Ja, ja dostałem! Kurwa, czemu ja? Ja biegnę, kurwa, stąd, Piotrek. Tobie też to doradzam.
Ja też pobiegnę do Artura.
Jezu, w budynku. I biegnie do was ten z kuszką bumką.
No, słyszałem, kurwa, jak bumknął, więc...
Widzę właśnie. Będzie cienko, jak tym dostanę.
Ja się walę z jednym.
Ja jestem na one shotów od nogi, więc wiesz. Ty jeszcze przeżyjesz, ja nie. Woltuj! Kurwa, czemu ta gra mnie nienawidzi?
Gdzie są? Wiadomo.
Po drugiej stronie. Ammo box.
Widzę jednego.
O, zwykły?
Zwykły.
O, dobrze.
Kto to tu położył?
Instakill.
Gdzie, to, to już to leżało wcześniej.
Nie, to jest Artura.
Nie, to już to leżało, jak przyszliśmy chyba.
To jest Artura, bo mnie z kilował, kurwa! To jest Artura! Jej, jeden pasek, jej.
On wbiega tam, Piotrek. Bum.
Szmaciara tu jest obita. Zabiłem. Zakładami obity, zakładami obity. W sensie dechami. Tutaj przy rzece w wodzie. Widzę go, ucieka, kurwa. A nie, to bombiak, ja pierdolę.
On jest tu na balkonie dopiero co mi pierdolnął z bomby.
Ostatni, to jest jeden, dwóch zostało, dwóch zostało.
No i ma sobie bombkę, kurwa. Pet pierdolony.
Nice. Nice, kurwa. Cicho. Ja pierdolę, on tu jest! Czemu on tu jest?
Bo tu są dwóch, podnieśli się.
Nie, ja zabiłem kobietę. To jest ktoś inny.
Podnoś mnie.
Wiem.
Oni mają zero pasków.
I mnie możesz spróbować.
Ty jesteś w budynku, to tak średnio. Piotrek, trzymaj to, żeby nie wyszli. Nekromanta.
Jeszcze jeden.
Ostatnia. Ładuję. Nie wchodź tu, kurwa. A, bo nie mają wiele. Ona jest ostatnia, nie podniosła teammate'a. Biegnie podnieść. Piotrek, nie schodź tam, chodź, pomóż mi. Nie ma paska.
Okej.
Ja pierdolę, jak ja się cieszę, że ją zabiłem. Wy sobie nie zdajecie jebanej sprawy.
No. Dostałem w nóżkę uppercuta.
Dobra, to było niezła miel- mielonka.
Nie ma nic. Podnoś Hartera, kurwa, i stąd chodźmy, proszę.
Nie wiem, ja dostaję w ryj. Nie mam okazji nawet z tych podwójnych do nich orać, bo oni znikają za ścianą i ich nie przebiję.